To słuchaj, plan jest taki, że jak Radzio się pojawi, dla Marcina Radeckiego na kolanach, rozwijam czerwony dywan. Nadal nie potrafię powiedzieć sobie nie, a umiar nie jest moją mocną stroną. Jest na czerwonym dywanie? Teraz jak wpadnie w moje ramiona, słuchaj, tutaj w tym garażu, to już go stąd nie wypuszczę, no. Feng shui mi zaburzały krzywe koła.
Znaczy ja czuję tutaj pole do poprawek, to nie jest setup skończony, natomiast no wiesz, ale takie są potrzeby dnia codziennego, wiesz, imprezki, drogi alkohol, że mało zostaje, dokładnie, mało zostaje z tego na motorsport.
No. Nie tanie kobiety jak ty.
Chciałbym trochę wrócić do tych czasów z Fiesty.
To z dwojga złego wolę być znanym pijakiem niż anonimowym alkoholikiem. Przykręcę dywan, żeby, wiesz, Radziowi czasem się fałdka jakaś pod nogą nie zrobiła i się by się potknął na przykład i przewrócił. To kurde, nie wiem, czy to już jest jakiś moment, żeby musiał odszkodowanie za to płacić albo coś takiego? Muszę to uzgodnić jeszcze z Radziem. Widziałeś kiedyś przykręcany czerwony dywan? To jest mój autorski pomysł, słuchaj, właśnie sprzed chwili. O, to mam za dobrze kostkę chyba położoną, mi się nie wkręca.
No bo jeszcze odfrunąłby nam Radzio na dywanie jak Turek.
<laughs> Aladin. Kurwa, trochę drugie te śrubki. Muszę wkręcić ją do końca, bo jakby się nie potknął o dywan, to na końcu śrubkę by się potknął. To słuchaj, plan jest taki, że jak Radzio się pojawi, to wchodzą werble, dziewczyny tańczą na platformie, a ja przed Radziem... O, i rolka. Wtedy się przewróci. Czekaj, to jedną śrubkę muszę odkręcić, bo mi się nie zgadza feng shui do kostki. Jest o tyle dzisiaj problematycznie, że wiesz, z Radziem <clears throat> ustalaliśmy wszystkie szczegóły, co i jak, więc wpadł do mnie na grilla razem z Mareczkiem. I wiesz, chodzi o to, że w wieku 42 lat to już nie jest tak jak kiedyś, że człowiek może, słuchaj, wypić, <laughs> przepraszam, zjeść grilla i potem można jakoś tak funkcjonować normalnie. To nie jest za normalnie. No nie, no teraz tu mi się nie zgadza. No dobra, trudno. Na kolanach. Dla Marcina Radeckiego na kolanach rozwijam czerwony dywan. Nieźle, co? Powiedz coś do mnie. Powiedz tak. Tak. O, jesteś, dobra. Uff, już myślałem, że mam zwidy tylko i tylko to oko kamery tutaj jest. No i wy, oczywiście. To słuchaj, to czerwony dywan jest. W związku z tym nie pozostało mi już nic innego, jak pójść i przebrać się w wyjściową czapkę. Mam roboczą. Bo wiesz, ten grill to w ogóle, on taki był trochę spontaniczny. Bo w sumie z Radziem to już byliśmy umówieni od jakiegoś czasu, on tam wpadnie, pogada, to tamto. No ale grilla zaproponował Mareczek, Bigos. No kurde, to zajebista okazja w ogóle, wiesz.
Do Radzia się odezwałem, Radzio, no dobra, to w sumie też mogę, to wpadnę. No i tak wiesz, to hasło grill to było tylko takie, ja tam nie sądziłem, że będziemy jakiegoś grilla robić, no ale Anastazja podłapała, grill, mięso, wiesz, zakupy, karkówka, 2 dni przygotowań, kurde, mówię, o kurde, to poważna impreza z tego wychodzi, skoro to tyle nakładów pracy. <clears throat> No i tam, wiesz, no, Mareczek i Radzio, kulturalni faceci, no pytają, co przywieźć na tego grilla, nie? No ja już tutaj widzę, że Anastazja tego mięsa zakupiła tyle, że to będzie ze 3 grille z tego, no to mówię, no jedzenie nie za bardzo, ewentualnie coś do picia, nie? No dobra, ale co? No i kurde, wiesz, napisałem wiadomo, że na przykład to, albo to, albo to, albo tamto.
Znaczy Coca-Cola, sok.
No tak mniej więcej tam, wiesz, dzieci chyba nie oglądają, no ale nawet jak oglądają, no to dorośli mają to do siebie, że czasami piją alkohol, nawet ja. No i wymieniłem mu tam, że może przywieźć na przykład, nie wiem, tam moja żona lubi whisky jabłkową, potem, no ona w ogóle jakby, ona ma jakiekolwiek zdanie na temat alkoholu, bo ja lubię każdy, nie? Bo jakby, znaczy inaczej, alkoholu nie lubię w ogóle, ja lubię tylko to, jak on działa. A moja żona chyba lubi alkohol, no więc wiesz, wódkę taką, albo taką, albo taką, albo właśnie ta whisky i coś tam jeszcze, tak mówię, wiesz, mówię, żeby kupili po prostu tam po drodze to, co im będzie, nie?
Oni nie zrozumieli albo słowa, tak?
No i przyjechał Mareczek i wiesz, i zaczyna wykładać to wszystko na ten stół.
Przywiózł wszystko.
Ja mówię, ty co jest w ogóle? Mówię, przecież 4 osoby, wiesz, i tak dalej, czy tam 5 osób w porywach. Mówię, to no napisałeś, żeby to kupić. Ja mówię, to wybrać jedno z listy. No i słuchaj, to tak trochę był moment, w którym już były dwie opcje, nie? Że albo trzeba było to zacząć, albo uciekać. A że do uciekania to raczej jestem ostatni, więc elegancko wszyscy zaczęliśmy. No i w moim wieku to było trochę problemem to, że tego alkoholu było tyle, bo jakby raz, że mimo upływu lat nadal nie potrafię powiedzieć sobie nie, a umiar nie jest moją mocną stroną. W związku z tym drugą butelkę dzisiaj piję, no i... A jest, nie wiem, 13, tak?
W związku z tym chwalisz się tym na YouTube, bo lepiej być znanym pijakiem niż anonimowym alkoholikiem.
Czy 14? <laughs> Dobre hasło. Z dwojga złego wolę być znanym pijakiem niż anonimowym alkoholikiem. To jest puenta tego grilla, no. A najbardziej w tym wszystkim, wieszcie, co jest niesprawiedliwe? Nie było to, że przyjechał podstępny Radzio i przyjechał samochodem. Zresztą Bigos też przyjechał samochodem, także tu zobacz.
Ale już nim nie wrócił.
Łatwo się domyślić, dlaczego on tu nadal stoi, nie? Ale Bigos, przepraszam, Radzio był bardziej podstępny, on przyjechał samochodem i tak już widzę taki trochę, mówi, ale wiesz co, bo my tam jutro zawody i nie będę pił, nie? No więc raz, że on się nie napił, dwa, że tego alkoholu znowu było więcej do wypicia przez mniej osób jakby, czyli wypadało więcej na głowę, a trzy, że on w niedzielę pojechał na zawody i się czuł jako tako, A dzisiaj jest poniedziałek, a tak dalej suszy, nie? To tak mniej więcej było. Także radzio podstępem szachmat. Ale teraz jak wpadnie w moje ramiona, słuchaj, tutaj w tym garażu, to już go stąd nie wypuszczę, no. Póki co muszę zrobić formę. Zdrowie. Wiesz, że jak ten dywan na kolanach, nie? Żeby nie było, to zresztą jest nagrane, na kolanach go dla ciebie rozwijałem. Wiesz, że się zastanawiałem, czy dla mnie też ktoś kiedyś rozwinie czerwony dywan? I doszedłem do wniosku, że dopiero jak w Hollywood będę. <laughs> Także kawał drogi przede mną.
Może niebawem tego ci życzę.
No dobra, a powiedz jeszcze, jeśli chodzi w ogóle o uruchamianie tego samochodu, to rozumiem, że on jest uruchamialny jeszcze jak normalne auto, tak?
Tak, poza tym, że trzeba włączyć prąd, to jest zupełnie jak seria.
Dobra. Czyli nie ma żadnych tam kosztownych świec, które wymagają po odpaleniu, żeby tam rozgrzać, wygrzać i...
Znaczy wiesz co, on jest na ósemkach, czyli to są generalnie no takie jak z Lancera, powiedzmy lepsze, jeżeli chodzi o ciepłotę.
No, no, no. A ja w Lancerze miałem, słuchaj, jakieś takie turbo kosmiczne tam po 300 za sztukę i w ogóle tam jakieś były...
Więc... Ale chodzi o ciepłotę, nie? Bo to powiedzmy cała reszta ma drugorzędne znaczenie.
Tylko, tak? Dobra.
Tylko tak, on generalnie nie...
Ona stoi, czy ją trzeba trzymać?
Wejdę do środka i wtedy odepniesz zaczepy i grawitacja zrobi.
Dobra.
To możemy oprzeć się.
Jak to w modelu Gravity. A to ona nie była Anglikiem?
Oprzeć się o niego po prostu. Był.
No właśnie, może kierownica jest z tej strony. Albo właśnie z tej strony.
No, widzisz?
Złota klatka, kurwa. To jest nawiązanie do Subaru. Ty, ona też była... No nie, no niebieska jest jeszcze do tego, tak?
No była niebieska, tak.
Czyli jednak w Subaru, dla Mareczka.
I złote felgi dla Mareczka.
Mm. Dobrze, dobrze, no. Fajnie, no kurde, stary, co mogę ci powiedzieć? Mógłbym zażartować, że szkoda, że nie jest to Fiesta. <laughs> No ale powiedzmy, że...
Ale dzięki temu jest szybsza niż Fiesta.
Okej. <laughs> Pamiętam, że ten temat się toczy od samego momentu budowania tej Fiesty, więc kto wie, czy nie przyjdzie moment, żeby to sprawdzić, nie?
Tak, tak, tak. Wiesz, no inwestuję w to, żeby była coraz lepsza. Mam tam takie różowe zbiorniczki. One pasują do koloru i tak w ogóle, może do koloru mniej, ale do stylu samochodu.
One nie są różowe, tylko są fioletowe. Nie wiem, czy wiesz.
Czy też bardziej amarantowe.
Amarantowe nawet, tak? Co oznacza, że to jest Reiger, wiesz, dla niewtajemniczonych. No dobrze, jak się mówi, Reiger czy Reiger?
Chyba Reiger.
Reiger jednak.
Podobno Riger też się w niektórych miejscach mówi.
Riger nawet. Kurwa. Wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Tak.
Słuchaj, to plan jest taki, ponieważ Mazda jest odpalalna, ale nie jezdna, to po prostu tylko wycofajmy na ten czerwony dywan i mi to w zupełności wystarczy.
Dobrze.
A jeśli przyczepkę chcesz zostawić, to zaraz odjadę samochodem. Powiedz, co mam tylko wyciągnąć kiedy.
Dobra. Wiesz co, tą klamerkę od prawej strony.
Dobra.
I poczekaj, ja muszę wejść do środka, bo tu grawitacja może zadziałać.
Dobrze, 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 dobrze.
Dawaj.
Ach, dobra. O.
W lewo! Dobra! Jest na czerwonym dywanie?
Tak na przyszłość, jak będziesz nim jeździł, to on jedynkę ma tam, gdzie jest normalnie dwójka. Ma doglega.
Okej. Okej. Czyli na dwa, a wsteczny jest...
Jak jedynka. Tylko trzeba pociągnąć.
Jak jeden, no dobra.
Tak jest wsteczny, jedynka jest.
No dobra, dobra, dobra.
A jak chcesz włączyć prąd, to to do dołu.
No dobra.
No i później.
Ten z czerwonym zabezpieczeniem, a reszta już normalnie.
Dokładnie.
Dobrze.
Tak, to reszta jest niepotrzebna.
Nie, no to słuchaj, ona na razie i tak nie jest, no to nie będzie to problem. Wybiję tylko bieg, żeby...
To nie pomoże raczej.
A ręcznego też nie masz, tak?
Tak.
A blokadę kierownicy za to masz.
Jest.
Kurwa. Feng shui mi zaburzały krzywe koła. A czy krzywo ustawiona kiera.
Nawet ładnie wygląda z tym dywanem. Starałeś się.
Kurwa, widzisz? No.
Jest mi miło.
A, bardzo mi miło, że ci jest miło. U mnie nawet też sobie zrobię zdjęcie, słuchaj. Przywieźli.
O, ale to działa, widziałeś?
Stary, no.
Powinni nam za to zapłacić.
Marcin Radecki poleca. <laughs>
Kołek podobno poleca też.
O.
Nie lubię tego robić, ale wiem, że muszę to robić. No to jest taki stan.
To dlatego działa pewnie.
Manolo. Dlatego działa, nie?
O kurwa, stary. Trochę jak... Co ma za samochód taki wlot tutaj charakterystyczny ten?
Wszystko, co jest szybkie.
O, tak, sorry. No. No masz 4 filtry, to fakt.
Są 4 filtry.
Masz, widzę, 4 niepodłączone wtryskiwacze.
Tak, bo wtryskiwaczy generalnie jest 8, natomiast te 4, które są niepodłączone, zasilają powietrzem dodatkowym. Takie wiesz, doładowanie, no.
Co ty gadasz? Jak to, że powie... Tak? Nie, no kurwa, to weź nie wkręcaj, już myślałem.
Nie, żartuję. No generalnie chodzi o to, że
Stawiałbym na bezpośredni wtrysk, no ale...
zrobienie zaślepek trwało trochę dłużej niż zamontowanie wtrysków, dlatego są wtryski.
No, jasne. A czujesz różnicę w ogóle z tym ITB, że to tak... Tak?
Nie wyrabia mi ta prawa stopa moja, wiesz, ta wolna, zepsuta.
No, a, że tak szybko reaguje w ogóle silnik, no kurwa.
Bardzo szybko, no, bardzo szybko to wstaje.
I nie jest to kwestia skalibrowania przepustnicy i krzywej...
Myślę, że nie. Nie, bo przepustnica zwykła jest bardzo szybka, to po prostu jest momentalna reakcja.
Ale to nie jest linka, to jest normalnie drive by wire. To.
Tak, DBW, no.
Normalnie.
Tak.
Czyli możesz w komputerze ustawić jakby krzywą, czyli 60% pedałów wciśnięcia to może być dopiero 20% przepustnicy.
Tak. Tak, ale jest to dosyć trudne, bo one są takie delikatnie przewymiarowane, więc znaczy ja czuję tutaj pole do poprawek, to nie jest setup skończony, natomiast póki co są większe problemy, <laughs> jeżeli chodzi o funkcjonowanie samochodu.
Okej. Dobra, dobra, okej.
Ale jest fajnie, jest narowiście. Z ciekawostek. To zostało zaprojektowane, jak tutaj był inny kolektor, więc trzeba będzie to przenieść.
I nie bardzo pasuje. Dobra.
To jest odma od skrzyni, bo tutaj wchodzi dosyć dużo oleju i Znaczy inaczej, według producenta powinno być dużo oleju, ale skrzynia sobie z tym nie do końca radzi.
Okej. I wypluwa.
I wypluwa, dlatego musi być taka odma, która to wrzuca z powrotem.
Okej. Ale poczekaj, bo my to teraz omawiamy, ja powinienem sobie robić listę, czy to omawiamy, żebym wiedział, a ty mi listę dasz?
Wiesz co, nie wiem, tak widzę, to mówię.
Okej.
Generalnie jak będzie ściągana skrzynia, ja to będę przy tym, ale trzeba pamiętać, żeby nie wyrywać jej na dół, póki tego się nie zdemontuje, bo będzie wisiała na tym przewodzie.
Mhm. Okej. Mhm. No dobra, czy ty ewentualnie tutaj w ramach takiego pierwszego przeglądu jakąś taką drobną pracę nad estetyką przewidujesz, czy to w ogóle jakby wolałbyś nie?
Wiesz co, no bardzo bym chciał. W tym roku nie bardzo było pole do walki z tego typu materią.
Okej. Okej, okej.
Tym bardziej, że tu się dużo zmieniało, bo jeszcze 3 tygodnie temu tu był zbiornik na olej, tak?
No tak, tak, tak.
Bo była sucha miska.
Mhm.
Więc ten silnik, który tu wleciał, to wleciał mocno awaryjnie.
Okej. I tej miski nie chciałeś do kabiny dawać oleju?
Wiesz co, bałem się, co będzie na BK, bo generalnie sucha miska to nie jest coś, co często spotykane jest w rajdach i
No, piątki, wszystkie są na suchej.
właśnie nie, wszystkie są na mokrej. Ostatnie auta, które były na suchej, to S2000.
Co ty mówisz? Ciekawe, to z regulaminu wynika?
Myślę, że w R5 nie ma takiej potrzeby, bo wysoko się nie kręci. Też rajdówki nie generują za bardzo przeciążeń.
Ale wiesz, sucha miska to wiesz, mocy więcej, to jak ma zwężkę, to kurwa.
No wiem, ostatnio zrobiłem o tym materiał, więc zapraszam.
Tak? O.
<laughs>
Nie, zanim ty to puścimy, to ten materiał już będzie, wiesz, przedawniony. Którzy myślą nową tą metodę smarowania silników niż sucha miska.
Wiesz co, nie wiem, z czego to wynika, czy być może kwestia cięcia kosztów, żeby jednak R5 nie kosztowała tak bardzo dużo.
Mhm. Mhm.
Tak czy inaczej, aktualne samochody, nie wiem jak to jest w nowych Rally 1, bo nie miałem okazji jeszcze oglądać Rally 1, ale R5, czy też w tym momencie Rally 2, czy Rally 3 suchej miski nie posiadają.
Mhm.
Mają zwykłą, zwyczajnie wyglądającą seryjną.
Okej.
Co ciekawe, nowe auta rajdowe też nie mają chłodnicy oleju.
Hmm.
Mają tylko wymienniki ciepła.
Już myślałem, że nie mają też silników, bo mają elektryczne. Znaczy, że nie mają też oleju, bo są silniki elektryczne. Nie, no dobra, dobra, kumam. No wiem, o co chodzi. Tak jeszcze mi powiedz tylko z ciekawostek na gorąco. Rozumiem, że tu ściana grodziowa ma taki w miarę oryginalny kształt i ten silnik po prostu tak tam jest wciśnięty na maksa, tak?
Tak. Tak. Dokładnie tak.
Wiesz, wygląda, jakby było wycięte pod ten silnik, nie?
Nie, wiesz co, seryjnie tutaj jest jeszcze taka zaślepka, natomiast położenie silnika jest zupełnie tak fabryczne, bym powiedział.
Okej, okej.
A tą zaślepkę wystawiłem dlatego, żeby skrzynia mogła się chłodzić, więc chcę tu jeszcze air duct zrobić.
Okej, czyli dbasz po prostu o tą skrzynię, żeby ona tam miała przepływ. A pod podwoziem masz płytę pod całością?
Mam, ale nie założoną, bo nie było okazji przed rajdem zrobić testów zmęczeniowych, żeby zobaczyć, jakie są temperatury, bo tak naprawdę dopiero od miesiąca mam czujniki temperatury w skrzyni i w dyfrze.
Okej. Słyszałem, że nawet się logują.
Nawet się logują.
No dobra.
No dobra, no to wiesz co, no inaczej, no tak naprawdę ten samochód poznawać to będzie się dopiero w czasie jakichś tam prac przy nim, nie? Bo wiadomo, że jak najwięcej trzeba opowiedzieć, ale to dopiero jak tu się będzie działało.
No tak.
No tak kurde, na pierwszy rzut oka to faktycznie by się chciało trochę tu posprzątać pod tą maską, nie?
Dużo rzeczy jest, nie?
Takich, wiesz, gruba sfura, pewne rzeczy, no nie wiem, jakoś to kurwa nie, to może ja mam jakąś chorobę, no.
I no, ja się z tym zgadzam.
Mhm.
Zgadzam się, natomiast proza życia jest taka, że trzeba też zarabiać na to pieniądze i ciężko.
No tak. Co ty gadasz? Ja myślałem, że w Polsce kierowcy rajdowi wyścigowi to żyją z tego, że się ścigają.
No wiesz, ale takie są potrzeby dnia codziennego, wiesz, imprezki, drogi alkohol, że mało zostaje, dokładnie, mało zostaje z tego na motorsport.
No. Nie tanie kobiety, jachty. Słuchaj, ja wystawiłem kiedyś takie ogłoszenie, że szukam kierowców do Fiesty i miałem mnóstwo zapytań, ile płacę za to, nie?
Ile płacisz? Co odpowiadałeś?
No, wiesz co, na początku myślałem, że to żart, no ale jak się zaczęła ta wiadomość tak powtarzać bardzo często, to tak na początku trochę zacząłem tłumaczyć to ludziom, że to tak nie działa. A ty w ogóle wiesz, co wy za idioci jesteście, tyle pieniędzy wydajecie za sam puchar, nie zarabiacie na tym? Jeden gość autentycznie do mnie napisał, mówi, że on nad tym długo myślał, no niechętnie, ale jest skłonny zmienić swoje życie, żeby się ścigać. Mówię, kurwa, zajebiście, nie wiem, może sprzeda firmę, samochód, no cholera wie, nie? No ale okazało się, że on swoje wygodne życie studenta byłby w stanie poświęcić po to, żeby się ścigać, mógłby się przeprowadzić, nawet wiesz, zobacz, tylko zależy oczywiście od zarobków, nie?
Rozumiem. Zobacz, ile ludzie mogą poświęcić dla motorsportu.
Kto by pomyślał, no. No. I dzięki Bogu, że jest taka osoba jak Kubica, który wydał 100 milionów złotych po to, żeby jeździć najgorszym bolidem w całej stawce, nie?
Ojej, chłopczyku, uważaj, za szybko jeździsz. Gdzie mama? Skąd ty jesteś?
Nazywam się Robert Kubica, jestem z Krakowa.
Robuś, co ty robisz? Przepraszamy panie, nic się nie stało.
100 milionów złotych, stary, to kosztowało, żeby mógł jeździć najgorszym bolidem.
Z drugiej strony, jakby spojrzeć właśnie z tej perspektywy, no to to, co my robimy, to tanio.
Tanio. <laughs> Tanio.
I czym tu się stresować, że auto zazwyczaj ostatnio nie dojeżdża, prawda?
Ten jego bolid też nie zawsze dojeżdżał, nie?
No, więc to taki poziom podobny.
Kurwa. A jakby to tak potem przeliczyć nawet, że on za 100 milionów złotych miał bolid, którym był właściwie zawsze ostatni, no raz miał punkt chyba, nie? Coś było, no dobra, to był bolid, który zazwyczaj był ostatni, a na przykład masz samochód, który jest 100 milionów razy tańszy, no nie dobra, 100 tysięcy razy tańszy i nie zawsze jest ostatni. To znaczy, że kto lepszy zrobił deal, <laughs> no, tak mi się wydaje.
Czy jest lepszy?
No dobra, Radzio, no kurde nic, ja słuchaj, bardzo się cieszę, że przyjechałeś. O kurwa, patrz, no.
Ja też się cieszę.
W ogóle wiesz, zajebiste jest to, że jest dosyć nisko poprzeczka postawiona, nie?
No, wiesz, generalnie, statystycznie ten samochód pojechał w 14 rajdach i 3 rajdów nie ukończył. Tylko niestety jest tak, że
Wszystkie były w tym roku. <laughs>
nie, dwa ostatnie były nieukończone.
A ile w tym roku pojechałeś rajdów?
Dwa.
Czyli masz 100% skuteczności w niedojeżdżalności.
Tak, podobno w rajdach chodzi o tą skuteczność, to u mnie jest bardzo dobra, 100-procentowa.
<laughs> No dobra, dobra, kurczę, stary, śmiechy, chichy, ale wiesz, najgorsze będzie to. Znaczy ogólnie najgorsze jest to, że samochody tego typu mają to do siebie, że nie zawsze dojeżdżają, nie? Fajnie by było, jakby nagle Mazda zaczęła dojeżdżać.
Nie, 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 to trzeba po prostu powrócić do tego, co było w zeszłym roku. Wiem, z czego to wynika. Po prostu w zeszłym roku było tak, że było więcej czasu, było miejsce, gdzie ten samochód mógł być robiony nie na hejnał, tylko tak wtedy, kiedy było trzeba. I to się udawało. I w momencie, kiedy musisz zbudować samochód, który ma prototypowy silnik, bo nikt nie zrobił takiego Durateka w Polsce w 3 tygodnie i go włożyć później do auta i przetestować, no to jest mało czasu. Natomiast oczywiście mogłem nic z tym nie robić, jeździć takim autem jak w zeszłym roku i on najprawdopodobniej by dojeżdżał. Jest szansa, że nawet byłby najszybszy w klasie, bo w zeszłym roku to w miarę wychodziło, ale chora ambicja powiedziała, że trzeba zrobić coś innego i
Nie, stary, to nie jest chora ambicja, to tak powinno działać, nie? Przecież motorsport po to jest, żeby się ciągle rozwijać.
no.
To jak chcesz sobie jeździć samochodem, nic z nim nie robić, to sobie możesz przecież kupić albo kapowe auto, jeździć w kapie, bo tam po prostu tam nic innego nie idzie zrobić. Albo możesz sobie jeździć cywilnym samochodem, też nie trzeba nic przerabiać i jeździć, nie?
A że my we dwójkę jesteśmy trochę oderwani od tego systemu i wolimy sobie utrudnić życie, żeby auto było o 0,2 szybsze potencjalnie, jeżeli dojedzie o 0,2 szybsze na kilometrze.
Potencjalnie. Tak, tak, tak.
Wiesz, ja przed tym sezonem, jak rozmawiałem z Mareczkiem i z moim pilotem, z Beatką, to powiedziałem, że zeszły sezon był na dojeżdżanie i zbieranie punktów, a teraz najprawdopodobniej, to było jeszcze przed sezonem powiedziane, że w tym przyszłym roku, czyli w tym roku, najprawdopodobniej nie ukończymy wszystkich rajdów, ale będziemy walczyć o jak najwyższe miejsca w generalce. I generalnie jak ten samochód jedzie na OS-ie, to jest szybki.
A mówiąc, słuchaj, że nie ukończycie wszystkich rajdów, chodziło ci o to, że będzie jakiś, którego nie ukończycie, czy chodziło ci o dokładnie to, co się teraz <laughs> dzieje? Że po prostu wszystkie są nieukończone?
No słuchaj, są jeszcze 3 rajdy, więc statystycznie jakbyśmy ukończyli 3 pozostałe, to jestem w stanie zaakceptować ten...
Okej. No, ten wynik, no dobra. Nie, no dobra, żarty, śmiechy, no to też nie jest przecież tak, że ty mi oddajesz furę, rzucasz kluczyki i mówisz, że ma zapierdalać. Tak jest trochę, że ty będziesz tak naprawdę gdzieś tam mocno w tym projekcie, tak?
No, chciałbym.
No,
Chciałbym trochę wrócić do tych czasów z Fiesty, natomiast tak od drugiej strony teraz, że to ja będę ten ścigający.
no. <laughs> No, tak, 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 no, także wiesz, ja myślę, że skoro pojawiły się u mnie możliwości, żeby móc ciebie ugościć, to z nieco tylko trzyletnim poślizgiem, ale <laughs> witaj. No.
Będzie mi bardzo miło, bo potrzebuję trochę tego szczęścia więcej.
Słuchaj, dywan zostawiam dla ciebie za każdym razem, żebyś tu się czuł tak, jak gwiazda powinna się czuć wchodząca, słuchaj, do...
Ja tu widzę, że w ogóle dużo pieniędzy jest.
To każda z nich jak była nowa, to kosztowała strujasa, nie?
No. Nawet 3,5. To nawet jak są, no.
Teraz 3,5 nawet.
A teraz to nawet 4. Teraz nawet jak one są używane, to kosztują, słuchaj.
To jest przerażające, co?
No i tak tysiąc, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Grubo, grubo, stary. To mamy z 12-14 tysięcy w używanych łosiach.
No to czyli tyle, ile moja skrzynia biegów.
Ja też przygotowałem po prostu setup części do twojego samochodu, bo jak w Evo 10 jeździsz, to to jest zestaw części zapasowych, który trzeba zabrać ze sobą.
Naprawczy.
No.